Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Bory. Benzyna jeden i sześć dziesiątych i dwa i zero dziesiątych litra to solidny wybór. Średnia wersja jeden i osiem dziesiątych jest wspierana przez turbosprężarkę i wyrzuca albo sto czterdzieści siedem albo sto siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych w dwóch wersjach, ale nie są one polecane, ponieważ nie okazały się najbardziej niezawodne. Silnik dwa i trzy dziesiąte V pięć nie zapewnia osiągów, jakich można się spodziewać, ale największy, V sześć zachwyci Cię swoimi dwieście końmi i napędem na wszystkie koła. Powinieneś jednak wiedzieć, że ten największy silnik zużywa średnio dziesięć litrów benzyny bezołowiowej, a w ruchu miejskim znacznie więcej. Polecenie jest świetne, choć trochę głośniejszy diesel. Wszystkie mają jeden i dziewięć dziesiątych litra, ale występują w innym zakresie mocy. Od początku produkcji silnik ten miał dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Po maju dwa tysiące drugiego roku pojawiły się silniki o mocy stu dziesięciu i stu piętnastu koni mechanicznych, a od czerwca aż sto trzydzieści ciągnie ten sedan. Średnie zużycie wynosi około pięć litrów oleju napędowego na sto kilometrów, co brzmi solidnie. V W Bora. Historia modelu. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wprowadzenie V W Bora, opartego na Golfie i czterodrzwiowego. Wszystkie modele obejmują elektryczne przednie szyby, podgrzewane lusterka zewnętrzne, zdalne zamykanie i klimatyzację, akcesoria komputera pokładowego i szesnastocalowe koła. Oferowane trzy benzyny startowe, pierwszej sześć o mocy stu kilometrów, druga zero o mocy stu piętnastu kilometrów i drugie trzy V pięć o mocy stu pięćdziesięciu kilometrów. Silniki diesla startowe pierwsze dziewięć T D I o mocy dziewięćdziesięciu kilometrów i sto dziesięć kilometrów. Wersja sportowa jest wyposażona w twarde wsparcie i klimatyzację. dwa tysiące. Wprowadzenie drugie osiem V sześć cztery Motion z napędem na cztery koła, dwieście cztery kilometry i automatyczną czterobiegową skrzynią biegów. Oferowany ulepszony silnik pierwszy sześć szesnaście V sto pięć kilometrów. dwa tysiące jeden. Nowe silniki P D pierwszy dziewięć Turbo Diesel o mocy stu piętnastu kilometrów i sto trzydzieści kilometrów. dwa tysiące dwa. Wprowadzenie silnika pierwszego dziewięć T D I P D Sport, sto pięćdziesiąt kilometrów, z sześciobiegową skrzynią biegów i doskonałymi osiągami. dwa tysiące pięć. Wprowadzenie nowej generacji V W Jetta. Kupując Rinkel pamiętaj, że gwiazdka niezawodność jest ogólnie dobra, z wyjątkiem niektórych silników drugich zero, które miały problemy z paliwem. Gwiazdka regularność wykonywanych usług jest bardzo ważna. Dodatkowo w przypadku samochodów z książką serwisową i tych, w których wnętrze nie jest uszkodzone, gwiazdka szybkie zużycie opon jest częstym zjawiskiem z powodu problemów z geometrią pojazdu.
Nieprawidłowości mogą przesunąć pułapkę, ale można to łatwo rozwiązać. Teraz przechodzimy do powodu, dla którego zalecamy diesla. jeden i osiem dziesiątych benzyna bardzo często miała paski zębate spadające lub pękające, a gdy tak się dzieje, jedynym rozwiązaniem jest generalny remont całego silnika. W przypadku wariantów jeden i sześć dziesiątych jest tak samo, choć z niewielkimi konsekwencjami. W przypadku diesla najstraszniejszą rzeczą, jaka może się zdarzyć, jest awaria turbiny i jest to praktycznie jedyna rzecz, na którą należy zwrócić uwagę. Reszta samochodu jest niemieckiej jakości, co gwarantuje odrobinę troski i dużo bezstresowej podróży. Silniki benzynowe pierwsze cztery, pierwszy sześć, pierwszy osiem T i V pięć. W modelach wyprodukowanych od stycznia dwa tysiące pierwszego roku do stycznia dwa tysiące trzeciego roku często dochodzi do awarii cewki. Silniki pierwsze cztery szesnaście V i pierwsze sześć szesnaście V mają plastikowe napinacze paska, które pękają, zanim trzeba wykonać poważniejszy przegląd. Silnik pierwszy osiem T sto pięćdziesiąt. W niektórych modelach pompa wody psuje się po sześćdziesięciu kilometrach. Silnik pierwszy osiem dwadzieścia V ma problem z czujnikami przepływu powietrza. We wszystkich silnikach pierwsze osiem dwadzieścia V Turbo wyprodukowanych od sierpnia dwa tysiące pierwszego roku do października dwa tysiące drugiego roku dochodziło do awarii jednej lub kilku cewek, co było przyczyną sporu między W A G a dostawcami. Drugie zero ma uszkodzoną pompę wodną. Silniki T D I V W Wrinkles produkowane do wiosny dwa tysiące trzeciego roku często cierpiały na słabą pracę silnika z powodu awarii przepływomierza powietrza, flowmeter. Czyszczenie nie jest zalecane, wymagana jest wymiana. Silnik T D I sto trzydzieści kilometrów. W niektórych modelach silnik T D I jest narażony na ryzyko zapłonu zaworów. Sporadyczna utrata mocy w silnikach T D I o mocy dziewięćdziesięciu i stu dziesięciu kilometrów może wynikać z jednej z następujących przyczyn. Zablokowana turbina, zabrudzony lub uszkodzony przepływomierz, czujnik masowego przepływu powietrza, otwarty układ E G R wymagający czyszczenia lub wymiany, uszkodzony czujnik temperatury, poluzowany lub rozerwany przewód układu hamulcowego lub przewody dolotowe powietrza, uszkodzony komputer sterujący silnikiem, E K I. W samochodzie V W Bora produkowanym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pojawiło się zjawisko grzechotania na desce rozdzielczej. W modelach V W Bora wyprodukowanych po wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku można zaobserwować grzechotanie w zamku drzwi. W modelach V W Bor wyprodukowanych do dwa tysiące pierwszego roku słyszalny był hałas skrzyni biegów podczas jazdy po nierównym terenie. Awaria zamka centralnego. W modelach wyprodukowanych do dwa tysiące pierwszego roku występował błąd w przełączniku zwalniającym wlew paliwa, znajdującym się obok hamulca ręcznego.
We wszystkich modelach, a szczególnie od czerwca dwutysięcznego roku, częstą wadą był podnośnik szyby. Awaria klimatyczna. W niektórych V W Bora, zwłaszcza tych wyprodukowanych do dwa tysiące drugiego roku, wystąpiła awaria sprężarki powietrza, zwykle po osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Awaria deski rozdzielczej, przyrządów pomiarowych w modelach wyprodukowanych do roku dwa tysiące. Najpierw zakłócenia, a potem przestoje. Przyciski na konsoli środkowej często się zacinają. Problemy z centralnym zamkiem. Modele V W Bora wyprodukowane w październiku i listopadzie dwutysięcznego roku. Poduszka powietrzna nie może się prawidłowo napompować z powodu utraty ciśnienia w zbiorniku paliwa generatora. Akcja serwisowa w celu wymiany poduszek powietrznych. Te same błędy, co w Seat Leon i Toledo oraz Skoda Fabia. W Borama może dojść do pęknięcia przewodu doprowadzającego powietrze do układu wspomagania hamulców, co może spowodować wycieki i utratę energii wspomagającej hamowanie. Układ wspomagania hamulców nie działa, a zatrzymanie pojazdu wymaga większego wysiłku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku dokonano zmiany w materiałach użytych w katalizatorze. Spowodowało to grzechotanie w misce.